I kolejny garnek Kocha. Tu widzimy. I taki oto gwóźdź. I kolejny garnek Kocha. A może i nie. O, tu ktoś zgubił klucze, na drzewie wiszą. I tu widzimy kolejny zasypany, rozbity schron. Jestem ciekawy, jak ja się tam dostanę. Odnajdywanie tych schronów nie jest takie trudne, ponieważ wystarczy tylko iść okopami i zawsze coś się znajdzie. Oraz trzeba wiedzieć, gdzie szukać, znać teren. Sądząc po kształcie, to może nawet i nie był schron, tylko coś większego. Nie, jednak to był schron. Widzimy tutaj po tych żłobieniach, tutaj była blacha falista. Tak, i tu widzimy tę falistą blachę.